Hej, hej! Zanim zaczniemy, zatrzymaj się na moment i szczerze odpowiedz sobie na jedno pytanie. Czy Twoje życie wygląda dziś dokładnie tak, jak chciałabyś, żeby wyglądało? To nie jest odcinek o taniej motywacji, to nie jest klepanie po plecach, to jest wezwanie do przebudzenia. Bo jeżeli ostatnie odcinki o toksycznych relacjach i wewnętrznym krytyku coś w Tobie poruszyły, jeżeli poczułaś złość, smutek albo rozczarowanie tym, gdzie jesteś, to znaczy jedno. Wiesz, że zasługujesz na więcej. I dziś nie będę Cię głaskać po głowie, dziś powiem Ci prosto w oczy. Albo Ty weźmiesz odpowiedzialność za siebie, albo ktoś inny weźmie ją za ciebie. A uwierz mi, ta osoba zrobi z Twoim życiem to, co jej pasuje, a nie Tobie. A Ty zostaniesz z okruchami, wkurzona, wypalona i z poczuciem, że nie masz na nic wpływu. Jeżeli teraz czujesz opór albo złość, to nie znaczy, że coś jest z Tobą nie tak. To znaczy, że to trafia w miejsce, które długo było pomijane. Jeżeli nie wstaniesz teraz, zapłacisz za to później. Ja nie dramatyzuję, prawda jest brutalna. Życie nie zatrzyma się tylko dlatego, że Ty potrzebujesz czasu, żeby się ogarnąć. Będziesz odkładać decyzję? Ktoś inny zadecyduje za ciebie. Będziesz bać się błędów? Zrobisz właśnie ten największy. Zmarnujesz swoje najlepsze lata na czekanie. Spójrz na tę klepsydrę. Góra to twoja przyszłość, jeszcze nie zapisana, pełna możliwości, ale też niepewna. Dół to przeszłość. Piasek, który już się przesypał. Choćbyś chciała, nic z nim nie zrobisz, nie naprawisz go, nie cofniesz. Najważniejszy jest ten najcieńszy punkt, przesmyk, w którym piasek właśnie przelatuje. To jest twoje teraz. Jeżeli będziesz ciągle planować daleką przyszłość albo rozpamiętywać to, co jest na dole, przegapisz jedyny moment, w którym masz realny wpływ na swoje życie. Życie dzieje się w tym przesmyku. Nie pozwól, by przelatywało jak przez palce na samym czekaniu. Nie zrozum mnie źle. Przeszłość jest ważna, bo pozwala nam uczyć się na błędach. Przyszłość i plany też są bardzo ważne, bo daleko nie zajdziemy bez mapy. Jednak w tym wszystkim często zapominamy o tu i teraz. Znałam kiedyś dziewczynę, która też była dokładnie w tym przesmyku i mogła się rozsypać, ale zrobiła coś zupełnie innego. To była typowa cicha woda, zawsze grzeczna, pomocna, dobra dusza, która na wszystko się zgadzała. W trakcie studiów jej życie wywróciło się do góry nogami. Zaszła w ciążę i została sama. Wzięła dziekankę, wiele osób myślało, że to koniec jej marzeń, ale kiedy wróciła po roku, była nie do poznania. Nie tylko zmieniła życie, zmieniła siebie, a w jej oczach było widać, że ona w końcu wstała z kolan.
Przestała być ofiarą okoliczności, a stała się szefową własnego życia. Skończyła studia, podczas których założyła świetnie prosperującą firmę i jako samotna mama radziła sobie genialnie. Nie czekała, aż ktoś ją uratuje. Sama postawiła na siebie. Dziś mężatka z dwójką dzieci i fajnie prosperującą firmą. Ma takie życie, jakiego chciała, mimo że po drodze miała trudno. Dała radę. Ty też możesz. Dlaczego tak trudno postawić na siebie? Bo od dziecka uczono nas być grzeczną zamiast odważnej. Ratować innych, zanim uratujemy siebie. Nie być trudną, roszczeniową czy egoistyczną. I co z tego masz? Przepracowanie, rozczarowanie, brak wpływu i wieczne może kiedyś, może jak dzieci podrosną, jak spłacę kredyt. Dość. Przestań, to nie jest pusty slogan, to może być twoja nowa strategia. Pokażę Ci, czym jest plan pięć P, czyli strategia odzyskania siły. Ten plan nie zmieni Twojego życia w tydzień, ale jeżeli wdrożysz go uczciwie, zmieni sposób, w jaki stoisz na własnych nogach. Potrzebujesz konkretu. Oto plan pięć P. Pięć kroków, żeby stanąć na własnych nogach. Pierwsze P jak prawda. Usiądź i powiedz sobie, gdzie jestem i dlaczego. Nie ściemniaj. Czy naprawdę żyjesz tak, jak chcesz? Czy tylko się łudzisz, że tak musi być? Powstanie zaczyna się od prawdy, nawet jeżeli ta prawda boli. Drugie P jak przerwa. Zatrzymaj się, serio. Nie ogarniesz życia, jeżeli jesteś zajechana i przebodźcowana. Zrób audyt. Ile energii ucieka ci na zadowalanie ludzi, którzy nic od siebie nie dają? Nie potrzebujesz więcej siły, potrzebujesz mniej wycieków energii. Trzecie P jak priorytet. Co jest najważniejsze teraz? Nie planuj dziesięciu celów. Wybierz jedną rzecz, która da ci poczucie mocy. Jeżeli wszystko jest ważne, nic nie jest ważne. Wybierz. Czwarte P jak praktyka. Powstanie to nie jednorazowy gest, to rytm, codzienna decyzja. Na przykład codziennie wstaję dziesięć minut wcześniej, żeby zrobić jogę lub zaplanować dzień. Mówię nie bez zbędnych tłumaczeń. Pytam siebie, czego ja naprawdę chcę. Piąte P jak pozwolenie. Przestań czekać, aż świat klepnie cię po ramieniu. Daj sobie pozwolenie, by być widoczną, zarabiać dobrze, nie zgadzać się na wszystko i być dla siebie ważną. Twoje życie, twoje zasady. Pamiętasz tę dziewczynę, o której mówiłam? To właśnie te pięć kroków, nawet jeżeli nieświadomie, pozwoliły jej wstać. Jej plany, które miała na pierwszym roku, się rozsypały. Zrobiła sobie rok przerwy i wróciła do gry. Dała radę, nie dlatego, że było łatwo, tylko dlatego, że przestała czekać, aż przestanie boleć i zaczęła działać.
Co się stanie, jeżeli nie wstaniesz? Jeżeli za rok twoje życie będzie wyglądało dokładnie tak samo jak teraz? Pomyśl o tym szczerze. Nie po to, by się dołować, tylko po to, by się obudzić. Możesz być zmęczona, możesz mieć chaos w głowie, ale jesteś tu. A to znaczy, że masz w sobie siłę. Nie idealną, nie gotową, ale twoją. I teraz ją budujemy razem. I ty, i ja. Nie musisz bać się życia ani działania. Nie musisz być miła, cicha ani bezpieczna. Możesz być głośna, odważna i wolna, jeżeli tylko tego chcesz. Powstań dla siebie, bo na to zasługujesz. Jeżeli czujesz, że ten odcinek to twój reset, napisz w komentarzu: powstałam. Nie dla mnie, dla siebie. Zobaczymy, ile nas tu jest. Kobiet, które nie chcą już się wiecznie zbierać, ale chcą złożyć się na nowo. Silniejsze, mądrzejsze, swoje. Do usłyszenia za tydzień.